Cześć, tu DoktorTronik. Dzisiaj krótki film o pomiarze sprawności przetwornic, które do mnie spłynęły nie wiem, z 2 tygodnie temu. To są takie gotowe przetwornice oferowane przez firmę Würth Elektronik i to nie jest sponsorowane wideo. I są to w zasadzie gotowe moduły, bardzo małe, pozwalające w takich właśnie obudowach SMD. Wrzucę fotkę właśnie tutaj zaraz na film. I one mają bardzo fajne parametry, mianowicie ja dostałem akurat dwa wydania, dwie wersje. Ta jest z prądem 0,6 A i ona pracuje w trybie napięciowym. Jak widać, napięcie wejściowe od 2,7 do 5,5 V. To może być jakieś oczywiście ograniczenie w zastosowaniach właśnie takich bardziej powszechniejszych. Przydałby się ten zakres szerszy, no ale miniaturyzacja tutaj niestety narzuca prawdopodobnie właśnie tego typu napięcie. A druga wersja pracująca w trybie Constant On Time ma 1 A prądu wyjściowego. Tu jest od 0,8 do 5,5 napięcia wyjściowego. Taki jest zakres regulacji. Jest to ustawiane dwoma rezystorami zewnętrznymi, tak jak w klasycznej przetwornicy. A tutaj mamy napięcie od chyba 0,6, tak, 0,6 do 5,5. No i obie przetwornice pracują, o, ta pracuje od 2,5 do 5,5, a ta pracuje od 2,7 do 5,5. Obie przetwornice pracują na dość wysokich częstotliwościach i to właśnie zapewnia możliwość tak dużej miniaturyzacji. Tam w tej, która pracuje w trybie Constant On Time, czyli w tej tam jest dławik, który ma bodajże 560 nanohenrów, czyli to jest no już naprawdę malutka indukcyjność, głównie spotykana gdzieś w układach powiedzmy radiowych, pracujących w zakresie tam powiedzmy 100-200 MHz. No ale sama przetwornica oczywiście nie pracuje na tak wysokiej częstotliwości. Ale co mnie najbardziej tutaj ciekawi, to jest sprawność podawana przez producenta, która sięga powyżej 95%. No i właśnie chciałbym to tutaj dzisiaj sprawdzić, a tak przy okazji powiedzieć Wam trochę skrótowo o tym, jak zmierzyć sprawność przetwornicy. Więc aby zmierzyć sprawność przetwornicy, potrzebujemy oczywiście źródła zasilania. Jakiś fajny wskaźnik by się przydał, a niech będzie penseta. O, bo to źródło napięcia zasilania. Potrzebujemy dwóch amperomierzy, dwóch woltomierzy. Oczywiście, jeżeli mówimy o pomiarze sprawności na poziomie 90 paru procent, to te przyrządy muszą być bardzo precyzyjne i tutaj wiem, że pokusa jest znaczna, żeby użyć na przykład miernika cęgowego, który mierzy DC lub AC, jeżeli to byłaby przetwornica z wejściem zmiennoprądowym, ale nie, odpuśćcie to sobie, to za duży błąd ten miernik może wprowadzić i możecie uzyskiwać albo sprawności powyżej 100, <laughs> co jest oczywiście niemożliwe do wykonania w takim układzie, albo sprawności znacznie poniżej tych, które realnie w tej przetwornicy występują. No i oczywiście potrzebujemy też dwóch woltomierzy. Po co nam są te wszystkie cztery mierniki potrzebne? Aby wyznaczyć sprawność, musimy zmierzyć dwie rzeczy. Musimy zmierzyć moc, którą nasza przetwornica pobiera i to jest tutaj określone jako moc P1, i musimy zmierzyć moc, którą przetwornica oddaje do obciążenia R0 i to jest P2. No i z prostej jakby tutaj, z prostego iloczynu prądu I1, który nam mierzy amperomierz I1 i napięcia U1, który mierzy woltomierz V1, możemy wyznaczyć tą moc wejściową P1. Możemy wyznaczyć moc P2 analogicznie, czyli mnożąc prąd wyjściowy i napięcie wyjściowe na przetwornicy. No i jeżeli teraz odejmiemy sobie moc P1 od mocy P2, to dostaniemy moc, która wydziela się nam w formie ciepła w całym tym układzie przetwornicy DC/DC i to mogą być straty na przykład właśnie na tranzystorze kluczującym, na indukcyjności, to są takie dwa główne źródła strat. Oczywiście diody prostownicze też, czasem kondensatory w związku z ESR mogą się też nam nagrzewać. Transformator, jeżeli tutaj jest to przetwornica typu flyback lub forward, więc to są generalnie straty w całości. No i poniekąd moc strat w takiej przetwornicy wyznacza nam to, jak duży powinien być radiator. No bo ta moc oczywiście wydziela się w formie ciepła. No i oczywiście zapomniałem tutaj napisać wzoru na sprawność, no ale sprawność to jest nic innego jak iloraz mocy P2 do P1 i sprawność oznacza się grecką literą eta i to jest P2 do P1. Oczywiście ona nigdy w takim układzie nie jest większa od 1 i ona w zasadzie może wynosić 0, jeżeli nie 0 jest wtedy też, <laughs> kiedy tak naprawdę nie pobieramy, nie mamy żadnego dołączonego obciążenia, czyli nie odbieramy mocy z wyjścia. Dlatego też charakterystyki sprawności, one są bardzo w zakresie bardzo niskich wartości, to znaczy sprawność jest niska, kiedy przetwornica, powiedzmy, pracuje z bardzo niewielkimi obciążeniami i to też jest pewien argument za tym, że niektóre układy przetwornic, na przykład takie, które pracują w takich trybach quasi-rezonansowych, zmieniają tak naprawdę tryb pracy na takie pracy paczkami, tak aby podtrzymać tylko napięcie wyjściowe, ale to jest szczegół. Więc sprawność, czyli eta, to jest P2, czyli moc na wyjściu przetwornicy do P1, do mocy, którą ta przetwornica pobiera. W celu właśnie wygenerowania mocy P2 ona się zmienia od 0 do 1, ale najczęściej to jest wyrażane w procentach, czyli od 0 do 100%.
Dobra, jeszcze a propos takich szczegółów technicznych tutaj dotyczących samego pomiaru. Nasze takie nowoczesne, które już w tej chwili wszyscy w zasadzie mają multimetry gdzieś tam na biurkach w swojej pracowni czy w pracy, no ten może nie jest zbyt dobrym przykładem, mają amperomierze, na których spadek napięcia jest relatywnie niski i chyba na zakresie 10 amperów to możemy się spodziewać maksymalnie chyba 100 mV. To też zależy od tego, czy to jest miernik, który na przykład mierzy do wartości 4000 maksymalnej, czy 2000, ale generalnie spadek napięcia na takim amperomierzu jest niewielki. Tak samo impedancje wejściowe multimetrów są na poziomie 10 megaomów, w związku z, czy tam 1 czy 10 megaomów, chyba 10 megaomów z tego co kojarzę. Chyba że mówimy o jakimś tańszym multimetrze, nawet nie wiem, ile ten Voltcraft ma. Ja go po prostu tutaj nie będę stosował z prostej przyczyny, że jego rozdzielczość na pomiarze prądu jest na poziomie 10 mA a na poziomie napięcia no, wolałbym mieć jeszcze jedno zero w przypadku pomiarów tak przetwornic z sprawnościami powyżej 90%. Zresztą tak naprawdę to należałoby tu mieć naprawdę fajny, skalibrowany sprzęt, ale na taki mnie nie stać i takiego nie posiadam, więc zrobimy to po prostu na przyrządach tych, które mam. Oczywiście też nie stosujemy do tego oscyloskopu, który może mieć jeszcze większe błędy pomiaru napięcia. No ale wracając, bo się rozgadałem znowu w złym kierunku. Wracając do impedancji wejściowej, prąd I1, który tu płynie, w ogóle zakładam, że on nie wpływa do woltomierza V1, więc on jakby nie wpływa na bilans mocy, ponieważ ta rezystancja jest tutaj na poziomie powiedzmy wielu megaomów, więc ona niewiele wpływa nam na całą sprawę, w zasadzie jest pomijalna. Gdyby to był miernik wskazówkowy, taki jak nie wiem, stosowany paręnaście, parędziesiąt lat temu, no to oczywiście należałoby rozważyć to, jaką moc pobiera taki miernik wskazówkowy. No i stąd też pewnie z lekcji elektrotechniki pamiętacie, że są takie tak zwane układy poprawnie mierzonego napięcia i poprawnie mierzonego prądu. Sprawa na wyjściu jest taka sama, prąd I2 to jest w zasadzie prąd amperomierza A2 i tutaj się w ogóle nie przejmujemy tym, że płynie nam jakiś prąd do multimetru V2. Gdybyśmy V2 wpięli za A2, to byłby już duży błąd, ponieważ tutaj już ten spadek na poziomie 100 mV, kiedy mamy przetwornice, które pracują do 5 V, od 5 V, czy tam mają napięcie wyjściowe na poziomie 5 V, byłby już znaczący. No dobra. U mnie to wygląda w tej chwili w ten sposób, że U1 to jest napięcie wyjściowe zasilacza. Zasilacz jest tam. Ładnie sobie flikeruje. Spróbujemy się jakoś tego pozbyć. O właśnie.
Zasilacz mamy nastawiony na napięcie 5,4 V, ale to 5,4 V jeszcze sobie zweryfikujemy. Dlaczego zweryfikujemy? Ponieważ tu jest jeszcze kawał przewodu, na którym przy prądach wyjściowych na poziomie 1 A tej przetwornicy mierzonej może się odkładać znaczący spadek napięcia. I do tego wykorzystamy Unita 71E, właśnie ten miernik, który tu już też wcześniej pokazywałem. I to będzie nasz pomiar zarówno V1, jak i V2, no bo nie mam po prostu tylu multimetrów, aby to zmierzyć jednocześnie. I zweryfikujemy sobie jeszcze jedną rzecz. Zweryfikujemy, czy ten amperomierz, który jest tutaj w zasilaczu, faktycznie, czy my możemy mu zaufać, czyli czy jego wskazanie będzie takie samo jak wskazanie unita w momencie, kiedy doprowadzimy do zwarcia. Więc zróbmy sobie pierwszą próbę. Zasilmy cały ten układ. A, tu jeszcze jest takie moje prymitywne, bardzo sztuczne obciążenie. Pasywne totalnie z MOSFETem, dlatego nie mogę testować tej przetwornicy na napięciu wyjściowym w okolicach 2,7 V, ponieważ nie doprowadzę nawet do otwarcia tego tranzystora, a to jest IRF 540. Dobra. A tobie co się stało? Aha, no oczywiście. Sugeruje mi, żebym przypadkiem nie próbował zmierzyć napięcia, ponieważ mamy wtyk. Nie widać tego. Mamy wtyk w gnieździe amperomierza. Dobra. Zasilacz jest włączony. To jest w ogóle prąd jałowy tej przetwornicy. Sprawdźmy jeszcze, jak odłączę. Tak, to jest 5 mA prądu jałowego. Co zrobimy? Odłączymy sobie tą przetwornicę. I tu mam w tej chwili krokodylek z wyjścia zasilacza. Jak tu dotknę do masy, no to widać, że on tam wchodzi w ograniczenie prądowe. I ja tu mam ustawione w ogóle. Tam jest 2000, ustawmy to na 2 ampery. Dobra. I zmierzmy teraz, co pokazuje nam miernik. Więc jak widać, ten zasilacz Korad ma całkiem przyzwoitą dokładność pomiaru prądu. Więc ja założę, że prąd wejściowy, tutaj konieczny do pomiaru od strony wejścia, czyli amperomierz A1, to będzie odczyt po prostu z tego zasilacza. No to jedną rzecz mamy z głowy. To wracamy na zasilanie przetwornicy. Ustawiamy sobie naszego unita na pomiar napięcia. Tu jest prąd wyjściowy na unicie 61E, czyli amperomierz, woltomierz. I teraz tak.
Ok, to widać, to widać. Zmierzmy sobie napięcie na wyjściu przetwornicy. To jest tutaj ten rezystor, ten, o kurde, nie widać, teraz będzie widać. W sumie to musiałbym Wam pokazać, jak mała jest ta przetwornica. Spróbujemy przenieść się tutaj, jak to wygląda. No i to jest właśnie ta przetwornica. Ona jest wlutowana w formie tak zwanego deadbuga, czyli do góry nogami, jeśli chodzi o wyprowadzenia, ponieważ to są wyprowadzenia takie jak właśnie w układach typu QFN, gdzie w zasadzie mamy tylko pady do lutowania. Ja zrobię fotkę i wrzucę tutaj, żebyście tylko mieli świadomość. Przetwornica jest w tej chwili obsadzona tak, jak podaje to nota katalogowa, czyli mamy tam na wejściu i wyjściu bodajże po 10 mikrofaradów 12,06. Taki kondensator na napięcie 16 V. I właśnie tutaj ten rezystor, ten element, to jest w ogóle feedback. Możemy sobie zmierzyć feedback. Tam feedback jest na poziomie chyba 0,8 V, bo to jest minimalne napięcie, które możemy ustawić. No i tak, i przetwornica w zasadzie nam w tej chwili stabilizuje, bo tutaj na tym mierniku widać, że mamy napięcie na feedbacku równe napięciu referencyjnemu, które jest tam porównywane na wzmacniaczu błędu wewnątrz struktury. I prąd wyjściowy jest 0, więc teraz podniesiemy sobie prąd wyjściowy. Ja bym to chciał na przykład w okolicach 1 ampera mieć. O, za dużo. Tak, precyzyjność tu będzie kiepska, no bo pracujemy na charakterystyce w zasadzie napięcia bramki, w zasadzie prąd drenu versus prąd bramki. Więc w tej chwili mamy 1 amper prądu wyjściowego, w zasadzie 1034 mA. Napięcie na prąd wejściowy to jest 1 amper i wiemy, że ten pomiar jest dokładny. To zmierzymy sobie teraz tak, napięcie na wejściu. Teraz tu się nam kalkulator przyda. Napięcie na wejściu wynosi 5,02 V. Ale powinniśmy w sumie zacząć od wyjścia, pamiętając o tym, jak ten wzór wygląda, czyli P2 do P1, czyli wyjście do wejścia. Wyjście, napięcie na wyjściu, w zasadzie tu jest jeszcze kawałek kynaru, więc zmierzymy sobie na tym kynarze.
4816 razy 1,057, a od strony wejścia, w zasadzie tu też powinniśmy zmierzyć na samej przetwornicy, 5202 203 razy 1034 mA. 34 mA. I to nam daje sprawność 94,6. No i zaraz sprawdzę sobie w nocie katalogowej tak naprawdę, jaka sprawność tutaj powinna być. Dobra, jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach, jeśli chodzi o pomiary właśnie sprawności czy tego typu podobne tematy. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki za oglądanie, cześć.